Koloseum w Rzymie, symbol potęgi Cesarstwa Rzymskiego i jeden z najbardziej rozpoznawalnych zabytków świata. Gdy w 80 roku naszej ery otwarto jego bramy, na trybunach zasiadło ponad 50 tysięcy widzów spragnionych emocji. Tu rozgrywały się spektakularne walki gladiatorów, polowania na dzikie bestie, a nawet inscenizacje bitew morskich. Arenę zalewano wodą, by odtworzyć morskie starcia. Koloseum miało też niezwykły system podziemnych korytarzy, wind i klatek, z których niespodziewanie wynurzały się zwierzęta lub wojownicy. Z czasem ten monumentalny obiekt przestał być miejscem krwawych widowisk. Stał się kamieniołomem, twierdzą, a nawet sanktuarium. Dziś Koloseum to pomnik historii, przypominający zarówno o wielkości, jak i okrucieństwie starożytnego Rzymu. Stojąc w jego cieniu, trudno nie poczuć ducha tamtych czasów i echa tłumu, który wiwatował 2000 lat temu.